Projekt był złożony, ponieważ projekt Microsofta to projekt przebudowy budynku obecnej siedziby e, i siedziby, która, która jest z Microsoftem od wielu lat już. Także budynek z początku lat dwutysięcznych, także generalnie projekt na pozwolenie na budowę, przebudowa również całych instalacji, zmiana aranżacji pod nowy układ Microsofta, nowe wytyczne w stosunku do miejsca pracy. Też Microsoftowi bardzo zależało na tym, żeby to miejsce, to biuro zlokalizować tutaj w Polsce, żeby były rzeczywiście elementy lokalne, żeby to nie było typowe biuro Microsofta, jak pojedziemy, nie wiem, do, do Londynu, do Stanów, do Paryża i nie wiemy, gdzie jesteśmy, tak? Tylko że przyjeżdżając tutaj do Warszawy, żebyśmy wiedzieli, że to, to biuro jest tutaj właśnie w Polsce. Tym elementem polskości, elementem właśnie umiejscowienia projektu tutaj w Warszawie mieli być polscy naukowcy, polskie wynalazki i murale z tym związane, czyli również praca naszych polskich artystów. I właśnie te murale w większości zostały namalowane przez nich na ścianach, gdzie mamy wykończenie właśnie z cegły Vandersanden. Wśród tych polskich naukowców na, na pierwszym miejscu oczywiście jest Mikołaj Kopernik, Maria Curie-Skłodowska, ale jest też również Karpiński, czyli wynalazca komputera jeszcze w latach, jak dobrze pamiętam, początek lat siedemdziesiątych. Mieliśmy pole tutaj manewru, jeżeli chodzi o estetykę, o, o ten element właśnie polskości, ten element lokalny, ale miały być to jak najbardziej naturalne materiały, ciepła kolorystyka, ciepłe szarości, brązy, już zupełnie, zupełne odejście od tej kolorystyki, która się kojarzy z tą firmą główną od produkcji okien, tak, czyli te cztery okienka Windows, czyli kolor biały, tło, żółty, niebieski, zielony, czerwony, czyli te jaskrawe barwy. One gdzieś tam miały się pojawić jako jakieś elementy, być może w meblach, gdzieś tam jako element detali, tak, ale to już nie miały być te elementy do, dominujące, to, to, to wnętrze miało być dużo bardziej przyjazne, nawiązujące bardziej do domu, do, do lobby hotelowego. No i, no i rzeczywiście tak ten, tak ten projekt wygląda. W samym projekcie dominują szarości, zresztą widzimy te cegły. Również to, że macie u siebie elementy, które są płytką ceglaną, a nie cegłą, czyli, czyli dwucentymetrowe elementy, które kleimy do ściany we wnętrzu, a nie tniemy je z, z całej, całej cegły.
Kształt, kolorystyka i cała paleta, no, która, tak jak już powiedziałem, no, daje nam bardzo ciekawy i szeroki wachlarz możliwości. Bardzo ciekawym elementem jest również narożnik. Klejąc tą płytkę ceglaną do ściany, my nie chcemy, żeby osoba, która odbiera ten efekt, użytkownik, myślał, że to jest klejona płytka, tylko że to jest ściana wykonana z cegły, tak? Że nie oszukujemy go. Także świetnym elementem, który nam na to pozwala, są te płytki narożne, bo ona imituje rzeczywiście w swoim wymiarze całą cegłę i nie, nie musimy robić tak zwanego, nie tyle my, tylko, tylko płytkarze, nie muszą robić tak zwanego gierunku, czyli przycinać tą płytkę pod kątem czterdziestu pięciu stopni i ją łączyć. Zawsze to łączenie jest widoczne, a poza tym to jest kupa roboty. I to byłby jeszcze jeden powód, aby narzekać na architekta.